Wszyscy szukają ukrytych perełek w Europie. Oto jedna, którą prawdopodobnie przegapiliście. Skopje ma historię, smaki i widoki, których nie zapomnicie. Sprawdźmy to. Rozpocznijcie swoją podróż od Kamiennego Mostu, łączącego urokliwe stare miasto Skopje z jego odważnym, nowoczesnym centrum. Przespacerujcie się po starym bazarze, gdzie rzemieślnicy i przytulne kawiarnie tworzą tętniącą życiem atmosferę. Wdrapcie się na Twierdzę Kale, aby podziwiać epickie widoki na miasto. Plac Macedonii olśniewa gigantycznymi pomnikami i figlarnymi fontannami. Oddajcie hołd w miejscu pamięci Matki Teresy. Urodziła się właśnie tutaj. Macie ochotę na naturę? Kanion Matka znajduje się tuż za miastem. Idealny na wycieczki łodzią i zwiedzanie jaskiń. Kościoły i meczety stoją obok siebie. Skopje to kwintesencja harmonii. Przejedźcie się piętrowym autobusem, kupcie bilet elektroniczny i nie przegapcie ajwaru, tej pikantnej pasty z czerwonej papryki, którą uwielbiają miejscowi. Chcecie idealny plan na dzień? Po prostu wyszukajcie Skopje.